No okej.
Przepraszam cię, mapo, że tak cię powiększyłam.
Dobra. Tutaj, co tutaj mają? A, i tutaj żeśmy właśnie doszli do... A, no byliśmy tutaj. I tutaj nie chcieliśmy się pchać z uwagi na... O.
Co? Ła! Bo ja... Chcesz, żebyśmy nie zgubili naszą łódeczkę.
Chodź tutaj do mnie. Oj.
Trzeba... Ja wyciągam sobie siekierę.
No.
A ty nie masz miecza? Tylko o, tam jest...
Mam miecz i mam...
No, siekiera. Nie mam ani jednej pochodni. Mam trochę węgla. Mam 26 sztuk.
Dobra, to tylko
Właśnie tak właśnie ja prawie spadłam w tamtym poprzednim odcinku. Ja już mam nerwy. Chyba gdzieś się zapowiedzieliśmy, jaki labirynt stworzyłeś. O Boże. O.
jakieś tory. Właśnie. Zniszcz sobie to.
Trochę nie mam w ogóle drewna.
No właśnie.
Przydałoby się. <clears throat> 4 sztuki, no to trochę za mało.
Weźmy tutaj sapy.
Ja to nie słyszę, mnie to jest cicho. Teraz muzyczka się włączyła. Muszę sobie trochę podjeść.
Czy ja mam jakąś pochodnię?
Ja mam bardzo dużo węgla.
Masz węgiel?
No.
Skąd masz węgiel?
Nie, miałam 26 sztuk. Mam 8 patyków.
A, no to możesz. Dobra, możemy wyjść. Jest łódeczka, dobra.
Tam. Płyniemy?
Czekaj. Patrzę, co jest tutaj, ale
O Boże, ja się bardzo boję tego przeskakiwać. Uff, okazało. O ja, tak tutaj taki parkour jest. Dzisiaj go nie będziemy przechodzić, a może w następnym odcinku. Żartuję. O nie, ja się złapałam w pajęczynę, halo! O, już się odblokowałam. To jest to pajęczyna. O, no i popatrz! Patyczek. Uważaj. Uważaj. Uważaj.
weź sobie to drewno.
Dzięki. Hop. Pozbieram? Pozbieram. Ile mam sztuk? 9. No to jeszcze jedna sztuka by się przydała. Było 10. Równe 10. Równe 10. O, to jest jedna sztuka. O, mam te 10? Tak mam. Ja się na chwilę biegnę.
Dobra, tam trzeba uważać, bo tam jest spawner pająków.
O, jakich pająków?
Widzisz go, co?
No, ale jakiś to jest pająków. Ty chyba trujący.
Jaskiniowych.
No. No gdzie ty przede mną tak uciekasz, wariacie?
No tak.
Ku przygodzie! O nie, nie otworzyłam sobie mojej mapy. Maleńkiej, jak nie wiem co. Na maksa pomniejszam ją. Na łóżko bęę. To jakieś małe źródełko jest do łowienia rybek. Trzeba popatrz. Tak, crafting niszczysz gołą rączką.
No będziemy płynąć.
O. No to do skrzynię. Jej. A ja mam jeden tor.
Tory ja. Ja też mam.
Wagonik ze skrzynią. To na...
A coś mi tutaj poznikało?
A nasze...
A nie, mam pochodnie. A co ja tak nie widziałem?
Tak jak ten Admiros.
Ale złota nie mam.
Pozdrawiam serdecznie Maxa i...
Wziąłem ci łóżko, co?
Jak mogłeś!
Wyrzucam ci.
O, dzięki. Mam moje biedne łóżeczko. Kaktusi. Niegrzeczne kaktusy. Płyniemy łódką?
Tak. Tylko ja chcę mapę. Musimy tutaj...
A tutaj, ej, trzeba będziesz tak płynął, popatrz, tak jak teraz. To nie widzisz tak jak płyniesz, ale ja to widzę, bo ja siedzę ci na pace. Jej!
Tutaj chyba nigdzie nie dopłynę, prawda?
Właśnie sobie teraz, drodzy widzowie, płyniemy przez tę łódeczkę. Ja mam takie długie włoski, a Łukaszek jest chyba... Ale pasuje mu, no to hełm.
Czekaj.
A ja nie mam tego napierśnika żadnego. To widać. O, ja wykrzywiałam główkę. Macham do was, macham do was. Tutaj tak tu się zasłania. Popatrzcie widzowie, popatrzcie jak to świetnie wygląda, jak się tak zasłaniam.
Ja dobra, nie chce mi się czekać.
Przed widzami.
Przepłynę po prostu.
O ja! Nie jest mi twarzy, popatrz. Jak się zasłaniam, hihi.
No ładnie, ładnie.
Dobrze, zostajcie łapeczki do góry. Właśnie patrzę, czy jakiś, może to jakiś skarb będą.
Właśnie szukaj.
Ale mam tak, nie, ja tak będę szukać. Tylko też za to nie widzę wtedy mapy, o niej. To ja tak szuka, o, może coś tam kątem oka zobaczy.
Tutaj musimy przez naszą bazę przepłynąć.
O!
O, tutaj.
To ta...
No. Możesz wyskoczyć.
No właśnie, ja wysiadam, shift.
Tutaj.
Ja płynę z tobą.
O, jakie jaskinie głębinowe. Bo tam na dole.
Tak.
Tam, tam, o tam. Płynę. To był bardzo, bardzo zły pomysł. Nie, to ja się bardzo. Ja też są. O nie, mam tylko 3 bąbelki. A tutaj też są jakieś. Nie, ja już się boję.
Jest ogólnie. Płyniesz?
Tak.
Będziemy przepływać przez...
Łódką jest najgorzej skręcać, co nie?
Płyniesz za mną, bo tutaj będziemy przez naszą bazę przepływać. To możesz sobie jakąś mapę wziąć. Ale masz jakieś mapy, masz dużo map, także...
No mam. Tutaj tylko tam nie widać tego kółeczka, to jest
No dobrze, aha, okej.
jedyna mapa z kółeczkiem, bo jeszcze nie już.
No to płyniemy tutaj koło bazy, to możesz sobie...
Ta plaża, zaraz ta wyjdę poza krawędź.
No jesteś tam, no. I tutaj będzie nasza baza ta, widzisz, z trzciną. To jak chcesz, możesz sobie inne mapy też zaznaczyć.
No.
O ten znacznik.
Nie, nie chcę.
Nie chcesz na pewno? Dobra. Musimy tutaj płynąć.
Czyli się cofamy.
W tą odnogę, bo ja w złą odnogę wtedy płynąłem. Tu. Nadążasz?
No, płynę. Szybciej się już nie da.
Zaraz dopłyniemy do tego miejsca, cośmy bazę założyli. Chyba. Ale tutaj możemy my w sumie wysiąść. Bo tego, żeś... A nie, w drugą stronę. A tam.
Nadążam pomału za tobą.
Tu. Tutaj. Tutaj. Tutaj nas nie było. Jesteś? Chodź.
Tam. No to zachodzi słońce.
Tak. Zgadzam się z tobą.
Ta, gdzieś ta biegniesz?
Idę. Tutaj odkrywam.
O tam ta coś, tam coś jest.
Gdzie?
Tam.
Portal do Netheru.
A to ten może portal taki uszkodzony. No tak, bo to jest dookoła tej górki. Myśmy tutaj byli.
Nie, ja tam nie byłam, bo to ty.
Nie byliśmy, to może w skrzyni będzie coś ciekawego.
No to ty tam tu byłeś. O, jest magma, trzeba uważać.
No, trzeba zobaczyć. Jeśli będzie pusta skrzynka,
To w ogóle jest, o jest. Nie, jest złota zbroja końska, jest obsydian, jest ognista kula.
no obsydiany może nie wie. O! No to ciekawe. A ile?
Na słońce.
Dobra, no to zrób.
Teraz musimy tutaj sobie zrobić postój.
Tak, łóżko.
A jak postój, to i wiecie co. Jak postój, to i kolacja. A jak kolacja, to i jedzenie. Jak jedzenie, to i niam. Boże, gdzie tam daleko? Postawiam. O, nad krawędzią. Natalka.
Ja już śpię.
Ła, nała.